Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. Dzisiaj taki dzień bardzo ciężki do nagrywania, ponieważ jest ciemno, ale mam nadzieję, że mi się to uda i dzisiaj filmik, w którym chcę Wam powiedzieć o trendach na zimę 2021/2022. I są to trendy, które wybrałam dla Was, jeżeli chodzi o panie dojrzałe, dlatego że nie wszystkie trendy powinnyśmy bezkrytycznie przyjmować i u siebie stosować. Warto się zastanowić, które pasują do naszej sylwetki, do naszej figury, ale też do naszego wieku, dlatego że nie wszystko nam niestety już pasuje, mimo że jestem zwolenniczką jednak wybrania z mody tego, co jest fajne i też nie jestem zwolenniczką tego, że paniom dojrzałym nie wypada czegoś nosić, ale niestety trzeba umiejętnie to wszystko w swoje stylizacje wplatać. Jeżeli chodzi o trendy, to wybrałam takie, które są ponadczasowe. Chodziło mi o to, żeby nie wymieniać garderoby co roku, żeby kupić takie rzeczy, które rzeczywiście z roku na rok powtarzają się, zmieniają się może tylko kolory, ale jeżeli chodzi właśnie o kolory, to też dopasowujmy je do swojego typu urody i nie idźmy tak bezkrytycznie za modą. Jeżeli nie pasują nam odcienie brązu, beżu, to nie zakładajmy ich przy twarzy. Może to być spódnica, mogą to być kozaki, mogą to być półbuty. Jeżeli na przykład niedobrze nam w szarościach, to też nie przy twarzy, ale gdzieś niżej, tak żeby jednak przemycić ten odcień, który jest modny, ale również stworzyć taką stylizację, która pasuje do naszego typu urody. Od kilku sezonów modne są golfy i ja mam akurat na sobie golfik. Jest to cienki golf, bo modne są zarówno te grube, jak i te cienkie, więc pokażę Wam różne. Natomiast teraz mam na sobie właśnie cienki. Ja mam go w odcieniu szarym. Bardzo lubię ten odcień. Cieszę się, że szarość jest modna, że od wielu sezonów przewija się w stylizacjach i na razie mam nadzieję, że z nami zostanie. A nawet jak ten kolor nie będzie modny w danym sezonie, to ja i tak, i tak z szarości nie zrezygnuję, ponieważ jest mi dobrze w tych odcieniach, lubię się w takich kolorach i na pewno szarość to jest taki mój bazowy odcień. Wiem, że czerń zawsze będzie modny, ale niestety mnie niedobrze jest w czarnych kolorach przy szyi, więc przemycam je w spodniach, w spódnicach, w butach, w torebkach, więc kolor czarny, biały to też są takie kolory, które zawsze z nami pozostaną. Bardzo się cieszę z tego, że modne są wszelkiego rodzaju kolory pastelowe, róże, niebieskości, bo one właśnie teraz też są modne. Mimo że jest zima, to nie rezygnujmy z takich kolorów, dlatego że one bardzo ładnie wyglądają. Szczególnie panie dojrzałe powinny sięgać po kolory właśnie takie, które odmładzają, które nie postarzają. Z czerni radziłabym zrezygnować, jeżeli chodzi o kobiety dojrzałe, młode osoby, tak? Natomiast wydaje mi się, że czerń u wszystkich pań dojrzałych nie wygląda dobrze. Kolejnym trendem, z którego jestem niezmiernie zadowolona, jest trend na skórę.
Od kilku sezonów właściwie skóra jest modna. Jeżeli chodzi o kurtki, to tak naprawdę one są modne od wielu lat i pozostaną, może tak powiem, z nami na zawsze. Natomiast jeżeli chodzi o spódnice, sukienki, spodnie, to one się pojawiają, tak można powiedzieć, co jakiś czas i w tym roku właśnie zimą stawia się na skórę. Ja pokazuję Wam tutaj spódnicę skórzaną. Jest to skóra naturalna, którą kupiłam 5 lat temu. Jest to taka spódnica ponadczasowa, bo czarna, więc kolor zawsze modny, bo trapezowa, czyli tak delikatnie rozszerzana. Właśnie trapezowe spódnice też w tym sezonie są bardzo modne, więc warto chociaż jedną mieć w swojej szafie. Jeżeli nie jest Wam dobrze w trapezowych, no bo figura Wam na to na przykład nie pozwala, no to nic nie stoi na przeszkodzie, abyście kupiły sobie spódnicę ołówkową, może być krótsza, może być dłuższa. Ja akurat lubię takie spódnice do kolan. Nie przepadam za spódnicami maxi, ale mam jedną, którą bardzo lubię i za chwilę Wam ją pokażę, bo to też jest trend, który pojawił się jakiś czas temu i dalej jest modny. Więc spódnica skórzana to jest element, który na pewno będzie modny i możecie sobie ją sprawić. Ona kilka lat Wam posłuży. Ja Wam pokażę później stylizację, więc zobaczycie, jak taka spódnica wygląda na mnie. Jeżeli chodzi o ciekawy trend, który bardzo mi się podoba, to są spódnice plisowane. Ja mam jedną i ta jest właśnie długa. Ją bardzo lubię. Noszę ją wiosną, noszę ją jesienią, ale też będę ją nosiła zimą do kozaków. Może być do płaszcza, może być do kurtki, ale pamiętajcie o tym, żeby nie zakładać płaszcza krótszego niż spódnica. Ja wiem, że widzicie czasami w stylizacjach, iż panie mają na przykład dłuższy sweter, na to płaszcz, który jest krótszy, ale mnie akurat to się osobiście nie podoba. Wydaje mi się to niezbyt eleganckie, więc radziłabym zakładać spódnicę tego typu albo do kurtek, które no mogą być krótsze, wiadomo, albo do długich płaszczy, które taką spódnicę po prostu zakryją. Jeżeli chodzi o swetry, to podoba mi się obecnie trend takich mięsistych swetrów. Ten jest akurat w kolorze takim grafitowym. Teraz modne są swetry moherowe, akrylowe, takie udające moher, więc jeden taki możecie sobie sprawić. Taki fajny, ciepły, porządny sweterek, którym będziecie chodziły kilka sezonów, dlatego że ten akurat jest golfem, może to być sweter w serek, bo serki są też bardzo modne. Dlatego też po taki swetry warto sięgać i warto mieć tego typu ubrania w swojej szafie, ponieważ swetry będą zawsze modne. No obecnie modny jest trend takich swetrów skandynawskich z wzorami. Miałam kiedyś taki, ale obecnie go nie mam. W każdym razie nie musimy ślepo podążać za modą, nie musimy mieć wszystkiego, co moda oferuje. Modą warto się bawić i wybierać dla siebie to, co akurat nam pasuje. Tak jak powiedziałam, modne są serki, więc inny taki ciepły, fajny, mięsisty sweterek to jest sweterek w serek i on jest taki bardzo jasny, szary. Mam też sweter beżowy i teraz co zrobić z odcieniem, który niezbyt nam pasuje? No właśnie, ja się w beżach tak średnio lubuję, dlatego że niezbyt dobrze, wydaje mi się, wyglądają do mojej twarzy. Więc co zrobić? Ja zaraz Wam pokażę, jak przygotuję stylizację. Warto pod szyją Założyć coś, co nam pasuje kolorystycznie. Na przykład, jeżeli dobrze nam w srebrze, to załóżcie do tego srebrny łańcuszek i to srebro już sprawi, że ta buzia będzie wyglądała trochę inaczej, albo apaszkę w jakimś kolorze, który akurat lubicie i który Wam pasuje. Więc to też jest taki dobry trik do przemycenia swetra, bluzki w kolorze, który nam nie do końca pasuje. Powiedziałam Wam wcześniej, że modne są beże, brązy. Ja Wam pokażę beżowy sweterek, ale też modne są torebki, szoperki. One są modne od wielu sezonów, więc warto mieć jedną przynajmniej taką w swojej szafie. To jest pakowna torba, ta akurat jest skórzana. Ja już Wam pokazywałam w filmiku, w którym mówiłam o torebkach, jakie posiadam i o butach. Już nie pamiętam, jaki to był film, w każdym razie na pewno ją widziałyście. Do tej torby kupiłam sobie buty. To są takie krótkie skórzane botki imitujące skórę krokodyla. One są lakierowane, bardzo fajnie wyglądają. A ponieważ modne są kowbojki, kowbojki też są modne od kilku sezonów, a te tak delikatnie nawiązują do stylu kowbojek. To nie są takie typowe kowbojki, ale styl trochę jest zachowany. Będę je nosiła właśnie do tej torebki, czyli razem jakby będą one tworzyły zestaw. Ja wiem, że teraz jest moda, aby nie łączyć kolorów, czyli buty nie muszą być już takie same jak torebka, ale ja lubię. Co zrobić? Ja po prostu lubię mieć buty dopasowane. Mogą nie być identycznie kolorystycznie, ale jednak w podobnym odcieniu tak. Chociaż czasami do czarnych butów też daję inną torebkę, ale to rzadko mi się zdarza. W każdym razie buty brązowe też chociaż jedne możecie mieć w swojej szafie. Jeżeli nie lubicie brązów przy szyi, a paniom dojrzałym odradzam, tak jak czerń, to również brąz przy szyi, dlatego że brąz przy szyi nigdy u pań dojrzałych dobrze nie będzie wyglądał, więc beże tak, natomiast brązy takie ciemne nie, moim zdaniem i zresztą zdaniem znawców również, więc jeżeli chcecie przemycić brąz, to raczej w dodatkach. Jeżeli chodzi o kolory właśnie brązy, to modne są wszelkiego rodzaju brązy. To modne są beże, kamele, kawowe odcienie i inne, czyli wszelkiego rodzaju właśnie odcienie brązowego. W tym roku zaopatrzyłam się w takie buty. To jest też skóra naturalna. One są zasuwane. To jest taki but, taki botek, można powiedzieć na cięższej podeszwie i też taki but do zadań specjalnych, czyli nie zawsze do stylizacji tego typu obuwie dopasujemy. One są modne. Nie musicie z nich rezygnować, bo panie dojrzałe również po takie botki mogą sięgnąć. Moje są dodatkowo jeszcze zdobione. Bardzo mi się spodobały. Wiązanie. Wiązania nie trzeba rozszurowywać, bo jest suwak. Można je nosić do spódnic, można je nosić do spodni, do kurtek skórzanych, ale też do płaszczy krótszych, takich bardziej sportowych, casualowych. Ja mam akurat w odcieniu kamelowym, ale Wy możecie kupić czarne, więc po tego typu buty panie też mogą sięgać, ale też warto dopasować je, no niestety, do swojej sylwetki, więc jeżeli nie lubicie, to nie, a jeżeli lubicie bawienie się modą, lubicie taki akcent ekstrawagancji do swoich ubiorów wprowadzić, to te botki Wam również polecam. Super, że dzianina jest modna i to modna jest zarówno w swetrach, spódnicach. Właśnie modne są w tym roku spódnice dzianinowe i takie total looki. Sweter taki sam jak spódnica, w takim samym kolorze i najlepiej gdyby to był komplet, więc po tego typu komplet warto sięgnąć. Może to być sukienka dzianinowa i też warto bawić się kolorami. To nie musi być czarna, to nie musi być szara sukienka, chociaż ja szarą też mam, ale zostawiłam ją w wiejskim domu i nie mogłam Wam dzisiaj jej pokazać. Może jeszcze pokażę w innym filmiku. W każdym razie moja jest żółta. Też już widziałyście ją, chyba w zeszłym roku ją pokazywałam, z takim rękawem rozszerzanym. Bardzo ją lubię. Dzianinowa, niezbyt gruba i właśnie po dzianinowe sukienki też warto sięgać. Mogą to być sukienki mini, mogą to być sukienki midi. Teraz zimą zakładamy grubsze rajstopy, więc jak macie zgrabne nogi, to warto sięgnąć po sukienkę mini, mimo że jesteście w wieku dojrzałym, to nogi, czyli atut wasz warto wyeksponować. Więc dzianinowe sukienki to też jest must have sezonu zimowego. Powiedziałam Wam, że modne są spódnice ze swetrami, czyli takie komplety, ale też modne są swetry ze spodniami, czyli jeżeli nie chcecie kupić takiego kompletu ze spódniczką, to możecie się zaopatrzyć w komplet ze spodniami. Ja Wam pokażę oczywiście na sobie, więc wszystko zobaczycie. I tutaj przede mną taki komplet dzianinowy. On też jest w takim kolorze szaro-beżowym z kapturem, czyli jednocześnie jakby zastępuje nam dres. Teraz jest tendencja, żeby dresy nosić na co dzień, żeby nie zakładać ich tylko wtedy, kiedy jesteśmy w domu bądź ćwiczymy, ale również jeżeli wychodzimy do sklepu, gdzieś spotkać się z przyjaciółmi, to również po taki strój niezobowiązujący możecie sięgnąć. I tutaj jest właśnie tego typu sweterek. On ma na rękawach taki delikatny warkocz, a do tego są spodnie. I spodnie też są w takim stylu dresowym, z warkoczem z boku. Na dole jest ściągacz. Bardzo mi się spodobały i ten komplet też postanowiłam w tym roku kupić. Założę go dla Was, więc zobaczycie, jak się prezentuje. Jeans będzie modny zawsze, więc spodnie jeansowe to są takie spodnie, które każda z nas ma w swojej szafie. Ja mam kilka par i bardzo je lubię, ale też od pewnego czasu wróciły dzwony. I ja mam dwie pary takich spodni, te są akurat z Bonprix, już dawno je kupiłam, one przeleżały, słuchajcie, w szafie chyba półtora roku. Jakoś tak po nie nie sięgałam, nie wiem, coś mi w nich nie pasowało, a teraz jesienią je wyjęłam, założyłam i powiem szczerze, że bardzo mi się spodobały. One są z takiego ciemnego jeansu, ale mają takie jasne plamy na nogawkach z jednej, z drugiej strony i z tyłu. I takie dzwony możecie nosić właśnie do jakichś botków, do wyższych obcasów, jeżeli macie, Więc po dzwony też warto sięgać, jeansowe, ale nie tylko, powinnyście mieć chociaż jedne w swojej szafie. Warto poeksperymentować, czemu nie? Modne są marynarki i to różne marynarki. Jakiś czas temu pojawiły się takie, które nosiłyśmy w latach 90., czyli te takie luźne, szerokie, nawet z poduszkami tutaj. Natomiast ja za tym stylem akurat nie przepadam. Jeżeli chodzi o te oversize'owe, mocno luźne marynarki, to do mnie nie przemawiają, ale cieszę się, bo również modne są takie bardziej przylegające, nawet krótsze teraz weszły w modę, krótkie, dopasowane marynarki, więc kilka marynarek, jeżeli nie kilka, to chociaż jedną też warto mieć w swojej szafie i właśnie tego typu golfiki, czyli tak jak ten mój cienki, może to być taki, może być beżowy, może być kolorowy, też warto mieć w szafie, bo założycie golfik, marynarkę, dżinsy i będziecie wystylizowane. Więc marynarka to też jest must have w szafie każdej kobiety. Modne są też długie swetry i takie swetry nosiłyśmy wiosną, teraz można nosić je zimą, ale tak jak powiedziałam, pamiętajcie też o tym, żeby ten sweter zbyt mocno Wam spod płaszcza nie wystawał. Lepiej by było, gdyby w ogóle nie wystawał, ale jeżeli już w takim niezobowiązującym stylu casualowym można ten płaszcz krótszy delikatnie na ten sweter zarzucić, więc tego typu swetry też są modne, a jeżeli jest ciepło, to nawet sam sweter, pod spodem jeszcze jeden pasek i do samochodu można wskoczyć bez kurtki bądź płaszcza. Więc długi sweter też warto chociaż jeden mieć w swojej szafie. Od jakiegoś czasu modne są ramoneski. Namawiałabym Panie dojrzałe, aby taką ramoneskę sobie kupiły, dlatego że ona będzie zawsze modna. To może być ramoneska typowo zimowa, taki kożuszek, to może być ramoneska jesienna. Ta jest ze skóry naturalnej, kupiłam ją też jakiś czas temu i moja jest z podszewką, także mogę ją nosić jesienią, kiedy zdejmę podszewkę, odepnę i mogę ją nosić zimą. Bardzo lubię zimą sięgać właśnie po tę skórę, noszę ją na przykład z tą skórzaną spódnicą, potem Wam pokażę właśnie to w stylizacjach. Można nosić do sukienki, można nosić do spodni jeansowych, do każdej stylizacji taka ramoneska Wam się przyda. Jest czarna, więc w takim kolorze bezpiecznym. No jeżeli chodzi o kurtkę, no to czarna jest u mnie, mimo że czarnego nie lubię przy twarzy, ale zakładam do niej na przykład szary golfik, czy jakąś tutaj apaszkę w kolorze, który mi pasuje i wszystko jest ok. Modne są też płaszcze, płaszcze jesienne, płaszcze zimowe, więc taki płaszcz przynajmniej jeden warto mieć w swojej szafie, ale to nie musi być płaszcz szary, to nie musi być płaszcz czarny, beżowy, to może być płaszcz kolorowy. I mój jeden z płaszczy jest właśnie w odcieniu czerwieni, bardzo go lubię. To jest płaszcz wiosenno-jesienny, ale on jest tak fajnie zrobiony, bo pod szyję jest dobrze zabudowany. Poza tym te nasze zimy są takie, że można spokojnie płaszcze cienkie nosić zimą, jeżeli mamy coś pod spodem grubszego, na przykład jakiś mięsisty sweter, więc warto sięgać. Modne są długie, modne są krótsze, Klasyczne trencze, które zawsze będą modne, więc jeden płaszcz w swojej szafie każda z Was musi mieć. Ale też lubię trend na kurtki pikowane. Kurtkę pikowaną też mam, nie jedną, ja już kurtki też Wam kiedyś pokazywałam. Mam wiosenno-jesienne, mam też zimową, ale mam również płaszcz. No właśnie, płaszcze to też jest fajna rzecz, więc jeżeli lubicie pikowania, to niekoniecznie to musi być kurtka, to może być płaszcz, który jest cieplejszy, który wygląda elegancko, który możecie założyć do wielu stylizacji. Tym płaszczem właśnie można przykryć, bo on jest długi, można przykryć sweter dłuższy, więc jeżeli nie lubicie płaszczy flauszowych, poszukajcie pikowanego. Mój jest w takim odcieniu takiej morskiej, ciemnej zieleni. Bardzo ładny kolor, bardzo mi się spodobał i lubię go nosić. Jeszcze jednym trendem, który bardzo mi się podoba, to są takie total looki, czyli ubiór od stóp do głów w jednym odcieniu. To może być w szarości, to może być w beżu, niekoniecznie musi być identyczny kolor spodni jak swetra, ale fajnie by było, chociaż jeden taki total look mieć w swojej szafie, więc jeżeli macie jakieś jasne spodnie, ja akurat pokażę Wam w stylizacji jasne spodnie, które noszę wiosną i jesienią, ale również będę je nosiła zimą do beżowego swetra, one są właśnie w kolorze beżowym, więc warto takie jasne spodnie, czy to beżowe, czy białe, mieć w swojej szafie. O właśnie ten trend na jasne spodnie zimą też jest ciekawy, więc jeżeli macie takie spodnie, to świetnie, dokupcie sobie do tych spodni jasnych, jasny sweterek. Do tego mogą być ciemne buty, ciemna torebka i stylizacja gotowa. A teraz już zapraszam Was na stylizację. Zobaczycie, jak te wszystkie ubrania, które Wam pokazałam, te trendy będą wyglądały na mnie.
To już wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Wybaczcie, jeżeli trochę się roztrzepałam, no bo wiadomo, że przy zdejmowaniu i zakładaniu ubrań włosy na pewno ucierpią. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film się spodobał, subskrybujcie mój kanał, będziecie ze mną na bieżąco, a ja już się z Wami żegnam cieplutko, do następnego filmiku. Trzymajcie się, buziaczki, cześć!